W Sulce. Koń w tym roku startował dwa razy. Dwa razy w Berlinie na Marienburgu szósty i na Karlschocie też szósty. Niestety bardzo, bardzo zawodził. Z numerem 2 pobiegnie Hugo des Bois, to jest pałak urodzony we Francji, 8 latek, Władysława Pandela, no i w Sulce też sam trener. W ubiegłym roku klacz. Mamy trójkę, to i gramy po kolei od pierwszego, drugiego, trzeciego konia. Tripla od gonitwy pierwszej prawie 4000, czyli gramy zwycięzców trzech kolejnych koni. No już są razem, jest ta szachownica biało-czerwona za kanatem, pewnie powoli zaczną się rozjeżdżać,
Co, pozmieniali?
żeby w miarę razem wystartować.
Pozmieniali prawdopodobnie to szyfry.
No, już się rozjeżdżają. I wyścig się rozpoczął. Na prowadzeniu od razu Habanera. Na drugiej pozycji Hugo des Bois, blisko jest też Jezero. O, poważne problemy ma Keyval. Keyval został daleko za stawką. Na prowadzeniu Habanera. Des Bois. Habanera i Hugo des Bois. Habanera ucieka Habanera, za nią Hugo des Bois. Habanera i Hugo des Bois, z końca jeszcze finiszuje Keyval. Habanera do kanatu zszedł Hugo des Bois i środkiem toru za nimi Keyval.
No to była kwestia tego, że doszło do nieporozumienia się najwidoczniej.
200 metrów do celownika. Habanera, Habanera i Hugo des Bois. Habanera i Hugo des Bois i na trzeciej pozycji Keyval. Do celownika 50 metrów wygrywa gonitwę Habanera. Na drugim miejscu jest Hugo des Bois, na trzeciej pozycji Keyval.
Trójka, tak, tak.
Tak.